No halo, halo, cześć i czołem. Moi drodzy, moi piękni, to są losy. 15 losów szybka kasa z komentarza, ja wybrałam ilość. Z komentarza Alicji Andruszkiewicz. Dziękuję, dziękuję bardzo za komentarz. Dziękuję bardzo za komentarz z pomysłem na odcinek i w ogóle za wszystkie komentarze, bo komentarzy, które są od Alicji, jest naprawdę praktycznie pod każdym filmikiem, więc dziękuję bardzo. Moc serduszek, kochana, dziękuję. Mamy szybką kasę, tak jak mówiłam, wzięłam 15 sztuk, więc troszkę tego mamy. Może niedużo jakoś, to nie jest drapanie, Monika, może niedużo kreślenia, ale się zabawimy, nie? Z jednego punktu, z jednej maszyny, która się zacinała, drukując mi te losy, więc możliw, że będzie główna. Dziękuję, zapomniałam, zażartowałam, lecimy dalej. Bardzo dziękuję jeszcze raz za komentarz, serduszko, lecimy. Dobra, siódemka. Uno momento, o jest. Jest i ona. Korona. Uuu, jest korona. Serduszka brak. O, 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 o. Dolarsa nie ma. 10 ziko. Ale ładnie. Serce? Matko serce. Serio? Tu, tu. 10 złotych. Dobra. To teraz pytanie. Droga Alicjo, masz jeszcze jakieś dobre pomysły <laughs> na odcinek? Już mi się podoba. Już mi się podoba. Sorry, że trochę takie mogą być wymięte, ale wrzuciłam do torebki i poszłam dalej. Te, co to są? Wiśnie. Są. Ale fajnie. Diamenty. Diamentu niestety nie ma, siódemki nie ma. Koniczyna jest. Podoba mi się. Korona nie jest, ale to nam nic nie daje. Ten akurat los przegryw. Dalej lecimy. <clears throat> O, pardon. Kolejny. Monetka jest. Kości zostały rzucone. Są. Świnie, świni nie ma. Karty są. I gwiazda. Gwiazda jest, ła, tylko worek zamiast świni byłaby główna. A tak to mamy nula. Lecimy dalej z kolejnym. Jak tam u Was? Co słychać? Moi piękni. Moneta. Monety brak. Siódemka. A jest. Podkowa. O, jak blisko. Ludzie kochani, lubią mnie chyba te losy. Korona widzę, że jest. I dolarsa nie ma.
Trzeci pusty, ale tamten jest dychę. Sekunda, bardzo ważna. Okej, jestem z powrotem, ważny telefon miałam. I musiałam się rozłączyć. Jedziemy z piątym losem. Dobra, nie czajnik, tylko diament. Blisko, też znaczy. <laughs> Też na D. Matko. Dobra, siódemki brak. Co to jest? Korony brak. Gwiazdka z nieba jest. O, i worek jest i mamy dwa złocisze i pięknie do wygranej dziesiątki. Kolejny, dziękuję. Troszkę pomięte, w torbie się zmięły. Czekajcie, czy wy dobrze to widzicie, bo mi tak coś ucieka ten telefon. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że tak. Lecimy. Siódemka, siódemki brak, korona królów jest. I co to są? Kości nie widzę, gwiazda, a owszem. I symbol dolarsa takiego jakby też jest. Czyli mamy kolejne 2 złote. No, powiem Wam, że dobra ręka do pomysłu na odcinek. Alicja miała bardzo dobrą rękę. Z tego, co widzę po tych kilku losach. Lecimy. Gwiazdka. Nie widzę. Kości. Owszem, widzę. Pójdziemy na grubo. Świni nie ma. Diament. Ładnie. Oj, idziemy na grubo. Patrzcie się. 5 złotych. Kolejne 5 złotych. Znaczy kolejne, w sensie pierwsze 5 złotych, ale kolejny los wygrany. Wow.
Jesteśmy zamożni.
Jesteśmy zamożni, tak. <laughs> Dobra. Dobra, worek. Worek widzę, jest. Korona. Widzisz tu koronę? Jest korona. Idziemy po stówę. Świnia nas blokuje. Kart nie ma, serce jest. A tak blisko mieliśmy stówy. Patrz, wystarczyła gwiazdka i byłaby stówa i byłby rekord. Aha, to nie ta zdrapka.
Nie trafiłaś.
Ale zamożność, jesteśmy coraz bliżej. Dobra, co to jest? Jakaś moneta. Widzę, moneta. Podkowy brak, gwiazdka jest, siódemka i główna. Ja cię kręcę. To są dolarsy, to są te dolarsy i tu mamy karty, nie widzę. Nie widzę. Koniczyny zabrakło, czyli kolejny los pusty, ale tamte ładne. Dobra, lecimy. <clears throat> No i pięknie. Co to jest? Monety nie ma. Korona jest. Serducho nie ma. Kości. Są ości i wiśni nie ma. A tu jest! Marcinek! Co ja śpię? Czekaj, sprawdź jeszcze raz. To jest tu przecież, Monika. To jest tu. Kości są. 2 złote! Bym przepiła ten los. To do 2 złotych. Do wygranej. Dziękuję.
15 losów. Ile tam jeszcze zostało? Kilka. Szybko idzie, nie? I jakbym nie gadała, by było szybciej. Podkowy nie ma, ale by było nudniej. Diament jest. Idziemy na grubo. Świnia, mamy świnię. Koronę, mamy koronę. Dolarsa, nie mamy dolarsa. Nie. Nie mamy siódemki, nie mamy kart, nie mamy tego. Pusto? Pusto. Dobra. Lecimy na Szczecin przez Niemcy dalej. A więc co? Karty. Nie ma kart. Świnia. Świnia jest. Oho, siódemka, a siódemka jest. Koniczyny brak i ten...
Haha.
Co?
Bo już widzę.
Co widzisz?
Przyszłość.
O, wróżbita Maciej. Nie, Marcin. Masz. <laughs> Co żeś tam zobaczył? Gówno? Gówno? Gwiazda jest. Jak się zaśmiałeś fajnie. Worka nie ma. Co to jest? Korony nie ma. No to z czego ty się cieszyłeś? Diament jest. O kurde! Mamy dychacza.
Od teraz mogę o sobie mówić emeryt, a nie bezrobotny.
Przepraszam. Byłabym z krzesła.
Połóż tu.
Byłabym z krzesła spadła. Emeryta, nie bezrobotny. Gdzie to było? Kurde, świetne. Lej. Dobra, leję, czekajcie, kości nie ma. Karty są. Mów tak, mów tak. Karty są. Siódemka jest. O, siódemka jest. Dobra, diament, gdzie on? Brak. O, patrz, jak niewiele brakło. Do świni, do stówy albo do głównej.
O. Wyjęlibyśmy główną stówę albo świnię.
Co?
Nie mamy gdzie trzymać trzody chlewnej, a ty byś się cieszyła.
Nie. Nie.
No bo mówisz, brakuje do stówy, brakuje do głównej i brakuje do świni. Po co nam tucznik w domu na 70 metrach?
Użytkowych 50. Brakuje wiśnie do głównej, do stówy, świnie brakuje, a nie.
Masz, nie będę ci psuł niespodzianki.
Świnie to jakbyśmy chcieli, to by brat mi mój przywiózł przecież nam. Nie będziemy <laughs> psuł niespodzianki. Co jest za niespodzianka? Siódemki nie ma. Wiśnie są. <laughs> Kości są. To są karty, kurde.
To i to hazard.
Nie ma. Co?
No kości i karty, dobra, zmazuj dalej.
A no fakt. O, dobra, mamy. Nie będziesz mi psuł niespodzianki. Mamy 2 złocisze. To jest ostatni, czy masz jeszcze coś?
Już to jest koniec.
Tyle. Dobra. Podliczamy to.
Na 15 losów. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie spisało się.
Masz, to są te dobre.
To są te dobre. Podzielimy je. Tutaj są 2 złote, tu jest 10 złotych, tu jest 2 złote, tu jest 5 złotych, tu jest 2 złote, tu jest 2 złote, tu jest 10 złotych, więc wygrywają 2 złote. Natomiast tu jest piątka. Piątka. Czekajcie, trochę was odsunę. Nie, nie dużo. Mamy tak, 20 złotych, 2 po 10, czyli 20. 2, 4, 6, 8 złotych, bo mamy 4 po 2 i mamy piątkę. 28, a 5, 33? Co ja gadam? Czekaj, <clears throat> 25, śmieję się z trzody chlewnej. 25, 7, 9, 31, 33 na 30. 3 złote do przodu, emeryt. Na bogato. Dobra. Piękny odcinek, piękny odcinek, piękna, szybka kasa. Piękny pomysł. Alicja, dziękuję pięknie za ten cudny pomysł. Dziękuję bardzo. Serduszek dla Ciebie, moc. Naprawdę świetny pomysł na odcinek. No tak można drapać. Szybka kasa. Tak miałam zapisane, tak wykonałam. 15 losów zapisałam sobie. Piękny. Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Ja Wam dziękuję za polubienie, subskrypcje i komentarze. Dla Alicji bardzo proszę o moc serduszek czerwonych, różowych, zielonych, czarnych, jakie tylko możecie. I życzę Wam pięknego wieczoru, dnia, popołudnia, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.